Renifery nas tu przyniosły. Szybko, potrzebujemy gwiazdkowych paznokci. Zbliżają się święta. Choinka już czeka na gwiazdkę. Ale nie mogę powiedzieć tego o moich paznokciach. Co za koszmar. Muszę wybrać się do salonu. Witaj, proszę, ubierz moją choinkę. Znaczy, ozdób moje paznokcie. Zupełnie zapomniałam o świątecznej stylizacji. Bez obaw, zaraz to naprawimy. Pokryj tipsa beżowym lakierem do paznokci. Zegnij konfetti w kształcie choinki na pół, używając noża do tapet. Połącz dwa drzewka i przyklej połówki do siebie, tworząc element 3D. Przymocuj do paznokcia. Ozdób choinkę gwiazdą. Pomaluj kolejnego paznokcia czerwonym lakierem do paznokci i posyp brokatem. Gotowe! Wow! Teraz moje paznokcie lśnią jaśniej niż choinka. Potrzebuję świątecznego selfie. Ho, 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 stylistko! Potrzebuję najbardziej ekscytującej stylizacji, jaką masz. Nieważne jak wygląda, tak długo jak będzie ładna. Chwilunia, czy to nazywasz świetnym manikirem? Nie ma mowy. Potrzebuję czegoś wow i gwiazdkowego. Takiego jak te ozdoby. Pomaluj tipsa białym lakierem. Dodaj kroplę kleju na gorąco. Pokryj utwardzoną kroplę przezroczystym lakierem. Dodaj kryształy górskie i koraliki do paznokci. Narysuj górę ornamentu i serpentynę, używając czarnej farby. Zrób różne ozdoby na każdym z paznokci. To całkiem inna historia. Nieźle. Do zobaczenia za rok. Przepraszam, czy możesz mi zrobić proste świąteczne pazurki? Całe to konfetti i szał świąt nie są dla mnie. Jasne, mam dla ciebie klasyczny skandynawski wzór. Pomaluj paznokieć czerwonym perłowym lakierem. Nałóż na wierzchu warstwę matowego lakieru. Dodaj holograficzną taśmę na wierzchu.
I ukształtuj płatki śniegu, używając diamentów. Stwórz różne wzory na reszcie paznokci. Te magiczne gwiazdkowe pazurki sprawią, że najbardziej poważna klientka pokocha święta. Zmieniłam zdanie. Chcę Mikołaja z brodą. Pokryj tipsa beżowym lakierem do paznokci. Dodaj pasek białego lakieru wyglądającego jak francuski manicure. Posyp białymi dekoracjami na wierzchu. To będzie broda Mikołaja. Spiłuj do tego kształtu. Namaluj twarz Mikołaja. Pomaluj wąsy lakierem i posyp białymi dekoracjami. Dodaj detale i pokryj bezbarwnym lakierem. Wytnij czapkę z czerwonego filcu, dodaj pompon i nieco białego futra. Dodaj czapkę do pustego pierścienia. Stwórz różne wzory na pozostałych paznokciach. Co za uroczy Mikołaj z fajną czapką! Dobra robota! Pójdę wręczyć ludziom prezenty! Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Ciocia Zosia przyszła poprosić o pomoc z pazurkami. Upiekłam nieco świeżych piernikowych ludków, a teraz chcę mieć je na paznokciach. Pomaluj paznokieć na lawendowo. Dodaj piernikowego ludka, używając beżowej farby. Dodaj do niego kryształy górskie oraz detale. Pomaluj przezroczystym lakierem do paznokci. Wow, to są moje piernikowe ludziki, ale na pazurach. Co za ładny sposób na podanie deseru. Co za dzień! Jak to dobrze, że mam chwilę przerwy i mogę się zdrzemnąć. Co? Czemu zadzwonił mój budzik? A, no tak, to nowa klientka cała w dzwoneczkach. Stąd pochodzi ten dźwięk. Ona nie wie, jakiego rodzaju stylizację chce. Zrobię wszystko, tylko nie dzwoń. Zrób otwór w tipsie, używając rozgrzanego szydła.
Pokryj paznokieć białym lakierem. Załóż ogniwko na otwór. I załóż mały dzwoneczek. Przyklej kokardę na wierzchu. Dodaj naklejkę dzwonku dzwoń do kolejnego paznokcia. Oto idealny manicure dla tej dziewczyny. Świąteczne dzwonki dzwonią na jej pazurkach. Teraz wszyscy usłyszą, że idzie gwiazdka. Uff, udało się. Święta tuż tuż, a nasza stylistka paznokci ma wolne tylko jedno miejsce. Byłam pierwsza. Nie, bo ja. Weź moje ręce. A oto moje paznokcie. Ja siadłam, więc zaklepałam. Spokojnie, pomogę wam obu. Pokryj paznokieć perłowym niebieskim lakierem. Przyklej dwie małe filcowe kulki do siebie. Dodaj je do paznokcia. Ukształtuj bałwana z kawałków piankoliny. Dodaj oczka z białej farby. Nałóż klej na resztę paznokci i posyp sztucznym śniegiem. Pierwszy manicure jest gotowy. Co za słodki bałwanek. Jest uroczy i nie rozpuści się. Hej, też chcę śnieżne pazurki. Pokryj paznokieć perłowym niebieskim lakierem i wysusz używając lampy. Pomaluj białym żelowym lakierem na wierzchu i posyp białym akrylowym pudrem. Dodaj numery i wzory na wilgotnym lakierze używając drewnianego patyczka. Stwórz w ten sam sposób na paznokciach ślady stóp i łap. Śnieżne pazurki ze śladami, ale kreatywnie. A oto kolejna klientka. Ta dziewczyna jest tak radosna i czerwona jak cukierek. Nasza stylistka paznokci nie ma wątpliwości, jaką stylizację stworzy. Nałóż czerwony klej na gorąco na pergamin. Przykryj go większą ilością papieru i przyciśnij w równą warstwę. Wytnij cukierek laskę z zaschniętego kleju. Pomaluj w paski.
Pokryj paznokieć srebrnym lakierem do paznokci i dodaj cukierka na wierzchu. Pomaluj przezroczystym lakierem do paznokci. Szykowanie prawdziwych słodyczy jest łatwiejsze niż tworzenie tych miniaturek na paznokciach. I gotowe! Pazurki są gotowe! Wow, co za ładna świąteczna stylizacja! Dziękuję! Oto gwiazdkowe łakocie dla ciebie! Kim jest ta dziwna klientka? Myśli, że jest magikiem. Teraz wyczaruję pojedynczego renifera. Zaczekaj, poproszę dłonie. Teraz ja przywołam magiczny wzór zorzy polarnej specjalnie dla ciebie. Pomaluj tipsa białym lakierem akrylowym. Nałóż matowy lakier na wierzchu. Przytknij końcówkę niebieskiego markera na jednym boku końcówki białego. Przymocuj fioletowy z drugiej strony. Poczekaj, aż nasiąknie. Pomaluj paznokieć kolorowym markerem. Stwórz efekt ombre. Zabezpiecz go matowym lakierem do paznokci. Umieść małą śnieżkę w woreczku strunowym. Dodaj kroplę żelowego lakieru do paznokci. Wyrównaj warstwę pędzlem. Umieść srebrne gwiazdy przy śnieżynce. Wysusz paznokcie pod lampą. Usuń śnieżynkę, gdy lakier stwardnieje i przytnij. Dodaj śnieżynkę do paznokcia. Hej, pani Arktyko, twoje pazurki są gotowe. Nieźle, dzięki. Kocham zorzę polarną. O nie, już prawie północ. Pracowałam tak ciężko, że sama się nie wyszykowałam. Nie smuć się, Śnieżynko. Dobra wróżka wszystko naprawi. Będziesz królową nocy. Pomaluj paznokieć białym lakierem. Dodaj zielony pierścień po środku. Narysuj małe linie. Niech wyglądają jak małe gałązki jodły na świątecznym wieńcu. Dodaj czerwoną kokardę. I pokryj bezbarwnym lakierem. Udekoruj je drobnymi kryształami górskimi. Pomaluj resztę paznokci na zielono.
To cud! Dziękuję, moja świąteczna wróżko. Cały strój i paznokcie są piękne. A teraz czas na zabawę. Podobały Ci się nasze nail artowe pomysły na gwiazdkę? Napisz w komentarzu, których z nich wypróbujesz w te święta. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych świątecznych pomysłów od Troom Troom.